Firma Pronar jest największym polskim producentem, zresztą i europejskim, jeżeli chodzi o maszyny rolnicze, maszyny komunalne. Więc jakby no nasza działalność jest bardzo szeroka. Od maszyn rolniczych, komunalnych po maszyny, że tak powiem, recyklingowe, które produkujemy w Siemiatyczach.
Co prezentujecie na targach w Szepietowie?
Na targach w Szepietowie skupiamy się na maszynach rolniczych, głównie na nowości, którą są beczki i na ciągnikach tym, które właśnie zaczynamy dystrybuować w kraju.
Przed Państwem zgrabiarka Pronar Z K P tysiąc czterysta. Jest to nasza nowość tegoroczna, jest to premiera na rynku polskim. Ma cztery ramiona grabiące, jest to jedyna zgrabiarka produkowana przez polskiego producenta w kraju. Wydajność, tak? Wydajność to był ten wyznacznik, który chcieliśmy pokonać, to jest czternaście hektarów na godzinę. osiemdziesiąt koni to jest minimalne zapotrzebowanie mocy.